Okay, everybody, gather round.
Podejdźcie tu wszyscy.
I want you to watch me pay these bills.
Chcę, żebyście widzieli, jak płacę rachunki.
Aren't you gonna dress in rags like you did last month?
Ubierzesz się w szmaty jak miesiąc temu?
That was to prove a point, Peg.
Chciałem wam coś udowodnić, ale najwyraźniej nikt nie wziął sobie tego do serca.
A point that obviously wasn't taken too seriously. Now, the Bundy household's going to cut down on unnecessary expenditures.
Rodzina Bundych musi zacząć oszczędzać.
What can we do to help?
Co możemy zrobić?
For starters, we can cut down on our electricity.
Na początek zmniejszymy zużycie energii.
Bud, are we in the living room?
Bud? Jesteśmy w gościnnym?
No, Dad.
Nie.
And turn out the light.
Więc wyłącz światło.
Sure, Dad.
Tato, ja jestem w gościnnym.
Dad? Uh, I'm in the living room now.
You're also on thin ice.
Stąpasz po kruchym lodzie.
Turn out the light.
Wyłącz światło.
Like it or not, this family will learn to save.
Czy chcecie, czy nie, nauczymy się oszczędzać.
Where the hell are the rest of the bills?
Gdzie reszta rachunków?
On the coffee table, under your new seventy-five dollar glow-in-the-dark tackle box.
Na stoliku pod twoim pudełkiem wędkarskim za siedemdziesiąt pięć dolarów.
Okay. Everybody, gather round.
Chodźcie tu. Niech ktoś włączy światło.
Will somebody please turn a light on in here?
Nic nie widzę.
I can't see a thing. Kelly, are we in the kitchen?
Kelly, jesteśmy w kuchni?
No, Dad.
Nie.
And what do we do?
Więc co robimy?
We'll learn. We'll all learn.
Musimy się uczyć.
Everybody in the world gets a tax refund, not me.
Wszyscy na świecie dostają zwrot z podatku, a ja nie.
Me, I work in hell.
Pracuję w piekle i nic nie dostaję.
I earn nothing. Bud, where else aren't we?
Bud, gdzie jeszcze nas nie ma?
In a good neighborhood?
W dobrym towarzystwie?
Go on upstairs and turn out those lights.
Wyłącz światła na górze, Kelly.
And Kelly,
Let me guess.
Wiem.
You want me to go outside and beg for cheese?
Mam zacząć żebrać.
no. I want you to cut down on your entertainment expenditures.
Masz ograniczyć wydatki na rozrywkę.
You know, records, movies, bleach.
Płyty, kino, farbę do włosów.
Fine. But I'm warning you.
Dobrze, ale ostrzegam.
I'll steal bleach before I give up my blondness.
Prędzej ją ukradnę, niż stracę blond włosy.
Good girl.
You want to get that, Al?
Otwórz, Al.
Who spent thirty-nine ninety-five at a place called Ten Little Toenails?
Kto wydał trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć na wróżkę? Już otwieram.
I'll get it.
Hi. We've been nut picking and we brought you a bag.
Przynieśliśmy wam torbę orzechów.
Got a nutcracker?
Macie dziadka?
You're looking at him.
Stoi przed tobą.
I've got one somewhere.
Chyba gdzieś mamy.
Would you close the door? You're letting out the heat.
Możesz zamknąć drzwi? Wypuszczasz ciepło.
Is that what you mean?
Wreszcie cię dopadli.
You're gaining a little weight there, aren't you, Marce?
Nie przytyłaś troszkę?
I found a nutcracker.
Znalazłam dziadka.
Do you think I'm gaining weight?
Uważasz, że przytyłam?
Eh. Al, would you get the door for once in your life?
Al, mógłbyś choć raz w życiu otworzyć drzwi?
Who the hell spent sixty dollars on granular facial scrub?
Kto wydał sześćdziesiąt dolarów na maseczkę do twarzy? Już otwieram.
I'll get it.
Hi.
Hi.
Hi, Al.
Cześć, Al.
What do you want?
Czego?
I missed Marcy.
Stęskniłem się za Marcy.
Oh, look at that, Al. It's only been a few minutes and he misses her.
Widzisz, tylko kilka minut, a on już za nią tęskni.
Why don't you just kill me?
Może od razu mnie zabij.
Close the door, the heat's getting out.
Zamknij drzwi, wypuszczasz ciepło.
Well, if you want to cut down on your heating bills, do what we did.
Jeśli chcesz zaoszczędzić, zrób tak jak my. Załóż dodatkową izolację.
Install extra insulation.
Nie dość, że mniej płacimy, to jeszcze dostaliśmy rządowy rabat za oszczędność.
Not only is it a monthly savings, but we got a nifty little rebate from the government for energy conservation.
Believe me, it had a lot to do with that big tax refund we just got.
Przyczyniło się to również do pokaźnego zwrotu z podatku.
The only thing is, we don't know what to do with the money.
Problem w tym, że nie wiemy, co robić z pieniędzmi.
Why don't you have a couple of kids, they'll suck it up like a Hoover.
Zróbcie sobie dzieci, wyciągają jak odkurzacz.
That's a vacuum cleaner, Peg, in case you want to do something different with your afternoons.
Peg, mogłabyś go czasem wyjąć w wolne popołudnie.
Did we come at a bad time?
Przyszliśmy nie w porę?
Don't mind Al. It's just his time of the month.
Nie przejmujcie się, ma zły okres, bo musi zapłacić rachunki.
Bill time. So, uh, what are you going to spend your refund on?
Na co wydacie swój zwrot?
Well, we were thinking about taking a romantic trip to Paris.
Chcemy się wybrać na romantyczną wycieczkę do Paryża.
Oh, I've always wanted to go to Paris.
Zawsze chciałam tam pojechać.
Oh, yeah, Paris, where they hate Americans, where they won't let our bombers fly overhead.
Tam nienawidzą Amerykanów. Nie pozwalają latać naszym bombowcom.
Oh, yeah, until they get invaded.
Ale kiedy ich napadną, będą nas błagać na kolanach, żebyśmy im pożyczyli pieniędzy z podatków, które płacę.
Then they come crawling back to us, beret in hand, for us to bail them out with my tax dollars. That's where you want to go.
A wy chcecie tam jechać?
No, no, we just said that, you know, to kid.
Nie, tylko się z tobą drażnimy. Nienawidzimy Francuzów.
We hate the French.
You know what I would do if I had a few extra bucks?
Wiecie, co bym zrobił, mając ekstra forsę?
Bomb the French?
Zbombardował Francję?
No, no. No, I was talking about a little extra money.
Miałem na myśli małą sumę.
No, anyhow, I'd like to add on to our house, you know.
Powiększyłbym dom.
Just have a little room for me, somewhere I could go, relax, sit back, read the paper.
Chciałbym mieć swój pokój, gdzie mógłbym się odprężyć i poczytać gazetkę.
Another bathroom.
Kolejną toaletę?
Well, actually, uh, we considered adding on to our house when we bought it, but we need you to sign a variance to give us permission to build that close to the property line, and it seemed like an imposition.
Też chcieliśmy powiększyć dom, kiedy go kupowaliśmy, ale musiałbyś podpisać zgodę na dobudówkę przy granicy posiadłości. Nie chcieliśmy się narzucać.
Oh, don't be ridiculous.
Dajcie spokój.
We're friends, aren't we, Al?
Przecież jesteśmy przyjaciółmi.
Who, you and me?
Ty i ja? Nie.
Well, would you really consider it?
Naprawdę byście się zgodzili?
I mean, there'd be some extra noise and dust for a while.
Przez jakiś czas panowałby hałas.
Eh, why not? Something we can hold over your head.
Czemu nie? Zrewanżujemy się wam.
Come on, Steve.
Chodź, poszukamy domku marzeń.
Let's go look through our dream house barn.
Hey, uh, thanks, you guys.
That was nice of you, Al.
To miło z twojej strony, bo jestem miły.
Hey, I'm a nice guy. What is this, sixteen dollars for chopped sirloin?
A to co, szesnaście dolarów za polędwicę wołową?
You never make me chop sirloin.
Nigdy mi jej nie przyrządzałaś.
Who the hell got the chopped sirloin?
Kto ją zjadł?
Why do you give Buck chopped sirloin and I get tuna?
Buck dostaje polędwicę, a ja tuńczyka?
Why doesn't he get the tuna?
Because tuna makes his breath smell.
Od tuńczyka śmierdzi mu z gęby, a tobie śmierdzi zawsze.
And yours is hereditary.